Dalsza część przykładów, odrobinę trudniejszych, już troszeczkę innego typu. Jak się przyjrzymy, kolejne trzy przykłady, czym one się różnią od tych poprzednich? Poprzednio x mieliśmy po jednej stronie, czyli były cały czas po lewej stronie. Teraz one są oddzielone znakiem równości, czyli jeden z x znajduje się po stronie lewej, natomiast drugi x znajduje się po stronie prawej. Pierwsze, od czego musimy zacząć, to przenieść x na jedną ze stron. Oczywiście najłatwiej jest to zrobić, przenosząc x na lewą stronę, czyli szukamy x, który jest za znakiem równości. W tym pierwszym przypadku to jest ta część, czyli 2 razy x. Musimy popatrzeć na znak, który jest z przodu. Jeśli tutaj nic nie stało, to znaczy, że był plus. I teraz będziemy go przenosić na lewą stronę, czyli pojawi nam się z minusem. Więc po lewej stronie do tych 4x chcemy, żeby pojawiły nam się jeszcze 2x. Tylko pamiętamy, zmieniamy znak z plusa na minus. Po lewej stronie nic więcej nie chcemy mieć, natomiast po prawej stronie zostaje nam plus 6, czyli możemy napisać po prostu 6. Więc wykonujemy działanie, które mamy po lewej stronie równania, czyli od 4x odejmujemy 2x. Powinniśmy otrzymać 2x, czyli 2 razy x i równa się 6, prawa strona bez zmian. Żeby mieć jednego x, no to obie strony musimy podzielić przez 2, czyli 2x dzielimy na 2 i szóstkę też dzielimy na 2. Dwójki po podzieleniu dają nam oczywiście 1, czyli zostaje po prostu x, natomiast 6 dzielone na 2 to 3. W podobny sposób robimy kolejne przykłady. Czyli znowu szukamy x, który jest po prawej stronie. Mamy 6x, przenosimy go na lewą stronę. Szóstka tutaj była dodatnia, ponieważ nie było żadnego znaku, natomiast po lewej stronie pojawi się z przeciwnym znakiem, czyli z minusem. Więc po lewej stronie było 9x. Przenosimy 6x, zmieniając ich znak, czyli pojawia się z minusem. Natomiast liczba, która nam została, oczywiście zostaje razem ze znakiem. Minusa pominąć nie możemy, czyli mamy minus 12. Wyliczamy lewą stronę równania, czyli od 9x musimy odjąć ich 6. 9 odjąć 6, czyli 3x nam zostaną, równa się minus 12. I dzielimy całe równanie, czyli jego obie strony przez 3. 3x dzielimy na 3 i minus 12 też dzielimy przez 3. Trójki dzielone przez 3 dają nam 1, czyli po prostu x. Natomiast minus 12 dzielone na 3 zostaje nam minus 12 na 3, czyli 4. I podobna sytuacja w ostatnim z przykładów.
Część, która zawiera x, będziemy przenosić na lewo. Tutaj nie było znaku żadnego przed piątką, czyli był plus. Natomiast po przeniesieniu pojawi się ta liczba z minusem. Czyli mamy 6x, odjąć 5x i równa się to, co nam zostało po prawej stronie, czyli plus 7 albo po prostu 7. Wyliczamy lewą stronę równania, 6 odjąć 5, czyli 1. Jedynki pisać nie musimy, czyli może zostać po prostu x równa się 7. I już mamy rozwiązanie, nie musimy nic z tym więcej robić.